Kochana córeczko, wkroczyłaś w dorosłość. osiemnaście lat temu przyszłaś na świat. Jesteś naszym pierwszym, wyczekanym i wymarzonym dzieckiem. Przez dziewięć miesięcy nosiłam cię pod serduszkiem. Pamiętam, jak pierwszy raz poczułam twoje ruchy. To było niesamowite, delikatne i subtelne, jak muśnięcie skrzydełek motyla. W głowie mam taką burzę cudownych wspomnień, kiedy byłaś szczęśliwa i zdrowa. Pamiętam też dzień dwudziestego siódmego czerwca dwudziestego drugiego roku, kiedy po raz ostatni usłyszałem twój anielski głos. Mama, przepraszam, ale spieszę się, umówiłam się z koleżanką na rower. Kocham cię. Dziś marzę, by jeszcze kiedyś móc z tobą porozmawiać, tak zwyczajnie, nie przez piktogramy, cyberoko i gesty. I tak bardzo, bardzo wierzę, że tak będzie. Dziękuję, Natuś, że jesteś z nami. Jesteś naszą najdzielniejszą, najwspanialszą i najsilniejszą wojowniczką. Jesteśmy z ciebie niezwykle dumni. Walcz, skarbie, tak pięknie jak do tej pory. Wkraczasz w dorosłość i chcielibyśmy ci życzyć pięknej drogi, w zdrowiu, z pięknym uśmiechem, z nadzieją na cud, że postawisz jeszcze samodzielnie kroki, że jeszcze nam pięknie zaśpiewasz i będziesz spełniać marzenia. Rozwijałaś dopiero skrzydła, które <laughs> nieodpowiedzialny kierowca podciął w jednej sekundzie. Twoje młode, piękne i beztroskie życie runęło w gruzach tamtego dnia. Dziś, dzięki cudownym ludzkim sercom i ich nieocenionej pomocy, możemy zapewnić ci rehabilitację na wysokim poziomie, która daje spektakularne efekty. Fizjoterapię neurologopedów, surdopedagoga, refleksologię, terapię czaszkowo-krzyżową, biofeedbacka, mikropolaryzację mózgu i wiele innych. Jesteśmy za to ogromnie wdzięczni. Dziękujemy.